Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zakończyliśmy pierwsze spotkanie w ramach kontynuacji prac nad wypracowaniem strategii dla górnictwa węgla kamiennego. Jak powiedziałem, było to pierwsze spotkanie. Skonkludowaliśmy to po bardzo merytorycznej dyskusji powołaniem trzech zespołów, które zajmą się takimi problemami jak bezpieczeństwo energetyczne, struktura organizacyjna i e, kwestie środowiskowe i bezpieczeństwa pracy. Zespoły będą miały dwa miesiące czasu na przedstawienie rozwiązań. W skład zespołów wejdą zarówno przedstawiciele strony związkowej, pracodawców, strony rządowej i ekspertów. Dziękuję bardzo.
Przewiduje pan zakończenie prac nad strategią do przed wyborami jeszcze?
Chcemy zakończyć pracę nad strategią jak najszybciej. Nie jest tu ważny kalendarz polityczny, ale obecna strategia obowiązuje tylko do końca roku. Im szybciej, im szybciej zakończymy pracę, tym lepiej, lepiej dla sektora.
Panie ministrze, czy słuszne są skargi K H W i Bogdanki na dumping, który niby stosuje kompania węglowa?
To jest pytanie bardziej do prezesa U O K I K u. Kompania węglowa czy jej zarząd zdecydowali się na upłynnienie hałd. Ja mogę się tylko zgodzić z jednym stwierdzeniem: fedrowanie na hałdy nie ma sensu ekonomicznego.
Mam jeszcze pytanie, czy projekt Państwowych Składów Węgla już w ogóle został porzucony, czy on będzie w jakiś sposób realizowany jeszcze?
Tutaj jesteśmy w trakcie dyskusji. Otrzymaliśmy wiele głosów zarówno ze strony związkowej, jak i organizacji pracodawców, którzy się zajmują, izb gospodarczych, którzy zajmują się obrotem węglem kamiennym. Były to uwagi bardzo krytyczne, dlatego analizujemy sytuację.
Czyli nie mówicie nie?
Panie ministrze, a jaki ma dzisiaj pomysł przede wszystkim na ograniczenie importu węgla z Rosji?
Szanowni Państwo, Polska to kraj Unii Europejskiej. Jesteśmy w jednym obszarze celnym i takie regulacje mogą być dokonane tylko na poziomie Brukseli. Ustawy, które obecnie, ustawa, która została uchwalona jakiś czas temu przez parlament o monitorowaniu jakości paliw i rozporządzenia, które w niedługim czasie powinny być przygotowane i wprowadzone przez ministra gospodarki, powinny ograniczyć import tak zwanego niesolu.
Jeszcze jedno pytanie panie ministrze. Związki miały wnioskować o spotkanie takie plenarne dotyczące uzgodnień tych wszystkich porozumień, które zostały podpisane w ostatnim czasie, przede wszystkim kompania węglowa. Czy, czy takie spotkanie coś będzie? Chodzi o realizację samych umów.
Właśnie dzisiejsze spotkanie to jest jeden z punktów, jest to realizacja porozumień katowickich siedemnastego stycznia. Jesteśmy naprawdę w bardzo dobrym kontakcie ze stroną związkową i na bieżąco realizujemy wszystkie punkty, które zostały zawarte w tym porozumieniu.
Bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, pan przewiduje wypracowanie przez rząd jakiegoś takiego kompromisu między rządem a związkowcami, żeby ukrócić przywileje?
Pracujemy, cały czas jesteśmy w dialogu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu bardzo. Panie redaktorze.